Tanie gry komputerowe i wiele więcej tylko na G dwa A. Z kodem DOBRO otrzymacie trzy procent zwrotu. Link znajduje się w opisie. Dobrego dnia, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Red Dead Redemption dwa, czyli na tropie tajemnic wszelakich. Dzisiaj kontynuujemy naszego questa, nasze zadanie, aby odnaleźć wszystkie możliwe skarby, te, te ukochane, złociste, piękne sztabki złota, które później możemy sprzedać u pasera za całkiem niezłe sumki, które możemy wydać na dziewczynki, pokera lub po prostu zdobienia do broni. I dzisiaj ostatni skarb, jaki zaplanowałem dla was, aby pokazać w odcinku, jest to skarb wysokich stawek. I ten skarb, mimo że już jest na konsoli i zawsze tam był, nigdy nie udało mi się tak naprawdę go zdobyć z tego względu, że myślałem, że mam po prostu pecha do e, spawnowania się postaci, która rozpoczyna, daje nam pierwszy skrawek mapy. Ale co się okazuje, trzeba tutaj pamiętać, że żeby rozpocząć ten skarb, trzeba już być w trzecim rozdziale e, rozgrywki. Tak, trzeci rozdział musi być zrobiony i do tego musi być zrobione zadanie bodajże drugie w trzecim rozdziale, nowe południe. Dopiero wtedy, kiedy nas, nasz obóz, tutaj uwaga, spoiler, e, przeniesie się, przeniesie się w miejsce koło Rhodes, to wtedy mamy możliwość udania się mniej więcej tutaj, pod Diablo Ridge i na północ od Rig Station. I tutaj znajduje się gościu, od którego możemy zabrać, możemy mu zabrać, możemy go obrabować albo po prostu kupić mapę. Więc podchodzimy do typa i zaraz zobaczymy, co on tutaj na tym wzgórzu ma nam do powiedzenia.
Goddamn Chinaman tell me this map will have treasure.
No właśnie, już coś tam gada o skarbie. Pamiętajcie oczywiście, że w, na dole w opisie znajduje się playlista z różnymi ciekawostkami ze świata Red Dead Redemption. Chcę bardzo rozbudować tą playlistę w nadchodzących dniach. Nie tylko skarby, ale też inne ciekawostki, jakieś takie triki, um, albo po prostu przedstawić w jak najlepszy sposób historię tego świata.
Universe boiled Satan, you scared me.
Witam, witam.
Boiled Satan? Yeah, I get that a lot. So what's that you got there?
You ain't interested in no scrap paper. It's nothing. Just something for wiping and sniffing in the night. <laughs> Yeah. Well, <laughs> I got to go now.
Hey, why the hurry, partner?
A, czyli ten gościu nawet nie będzie nam chciał sprzedać.
I got a hightail. Don't you follow me now.
This is as nice as I'm gonna ask. Hand it over. Now.
Whoa, whoa, whoa. Ain't no need for that, friend.
Okej. Niestety dziadzia tutaj... Niestety dziadzia tutaj nie chciał za bardzo z nami współpracować. No i cholera, koń nam tam uciekł z jego ciałem, więc musimy za nim pojechać.
Yeah.
Tutaj, cyk. Dziwne, myślałem, że będzie opcja odkupienia od niego tej mapy, ale no dziadek ewidentnie był spłoszony, więc trzeba było sobie poradzić w trochę inny sposób. Dobra, ograbiamy go i tutaj powinniśmy znaleźć mapę, która wskaże nam pierwsze miejsce, do którego musimy się udać. Kosztowny skarb. Kosztowny skarb. Otwieramy.
I mamy tak, dwa obrazki. Mm, tu jest ewidentnie rzeka i tu jest ewidentnie wodospad. Nie jest to jakoś trudne i nie jest to też jakoś daleko, bo chodzi tutaj nam o Cumberland Falls, gdzie musimy się udać. I tam też jedziemy. Okej, dojechaliśmy sobie do Cumberland Falls. Tam już widać e, te wodospady. Musimy tutaj znaleźć jakiś ładny zjazd bez zabicia nas samych albo konia. Najlepiej sobie podjechać od prawej strony, jak patrzy się na wodospad. Czyli tam już widzicie wodospad, a my sobie od tej strony tutaj podjedziemy. Nie jestem pewien, czy konno będę w stanie, ale na pewno spróbuję tutaj dojechać jak najdalej. O, dobra. W ogóle mógłbym wyszczotkować tego konia, jest trochę usyfiony z tego, co widzę. Daj tu prrr, prrr, stój, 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 stój. O, koniku. No i musiała wskoczyć do wody. Oczywiście, że musiała. Nie mogła się powstrzymać.
Yeah.
I tutaj nie wejdziesz, prawda? Nie no, wejdziesz. Stój!
There we go.
Stój, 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 wariatko. Tutaj też bobry chyba gdzieś się lęgną, bo widzę tutaj dużo gałązek. Warto tutaj może na jakieś polowanie na bobry, jeśli szukacie tej idealnej skóry, żeby jakąś fajną czapę sobie u trapera zrobić. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. No tutaj nie najlepiej nam to wyszło. Może teraz? Tutaj ostrożnie trzeba wchodzić, najlepiej po tej półce skalnej. Kucnijcie sobie. Idziemy tak, w stronę wodospadu. Po tej gałęzi tutaj, czy kłodzie obalonej, zwał jak zwał. Wchodzimy do góry. No. Dawaj. Nie boimy się. W sumie gdybym, gdybym grał w późniejszych stadiach gry, bez spoilerów, mógłby być problem, co nie? Tutaj wskakujemy. Interesuje nas to zbiorowisko skałek tutaj. O, właśnie. I mamy kolejną mapę. Idealnie. Zobaczmy, co ta mapa nam tutaj pokazuje. Otwieramy sobie. I tutaj znowu dwa obrazki. Mamy jakiś taki kanion, chałupę, jezioro i wyspę na środku z kłodą. I to dla tych, którzy robili misję z Flaco Hernandezem, powinni bardzo dobrze znać, a także tych, którzy rozpoczęli już poszukiwania skarbu skażonego szlaku, który też jest na kanale, oczywiście playlista znajduje się poniżej.
To jest e, biom zimowy. Biom zimowy i jezioro Barrow Lagoon, gdzie tutaj właśnie musimy się udać. Także widzimy się na miejscu. Wy na pewno zostawiacie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej materiałów z Red Dead Redemption dwa. E, można też zasubskrybować, bo na pewno Red Dead będzie maglowany na kanale teraz, gdzie jest już dostępny na pececie i wczoraj dosłownie wyszła łatka, która chyba poprawiła bardzo dużo e, błędów, które powodowały jakąś niestabilność albo jakieś crashy i tak dalej. Więc no, widzimy się na miejscu. Wygląda prawie jak na obrazku, tylko że zamiast jeziora mamy zamrożone jezioro. Jest też górka, którą jesteśmy zainteresowani. No i tutaj mamy tą kabinę, mm, która też jest widoczna na mapie.
Yeah.
Ciekawe, czy koń się tutaj ślizga na tym.
Hold up.
Chyba nie. Dobra, teraz musimy tutaj jakoś ładnie podjechać. Cyk. Jak tutaj się wspiąć? Chyba będziemy musieli to zrobić jakoś... O, może tutaj? O, okej. Może jednak nie. A może powolutku, jakbyśmy to zrobili? Ten śnieg zostający na ubraniach to jest mistrzostwo świata. Bardzo mi się to podoba. Chyba, chyba się uda. Dobra, podchodzimy tutaj. Tutaj powolutku, bo wiadomo, śnieg ślisko, można sobie kostkę skręcić. I... Czy to jest to? Tak, to jest to. Dziupla. W dziuplę łapę wsadzamy, wyciągamy mapę, zaglądamy do mapy. Jakie tutaj będzie następne? Okej. Mm, tutaj mamy coś do przeczytania. Podążaj ścieżką pod górę na północny wschód od fortu. Przejdź przez lukę między dwoma szczytami i skręć w lewo na ścieżkę prowadzącą w dół. Wy, wyświechtana mapa skarbów. Okej, czyli tutaj takie konkretniejsze instrukcje mamy. Fort to zapewne chodzi o Fort Wallace, e, a dokładniej jest to miejscówka, gdzie musimy się udać. Podejrzewam, że hmm, będzie to gdzieś, gdzieś tutaj bym powiedział. Zaraz zobaczymy, czy nam się uda tutaj dotrzeć. Chyba lepiej będzie, jeśli pojadę, hmm, jak tak patrzę, to jeśli pojadę tutaj, albo nawet tutaj. Tak, tutaj i po prostu na górę sobie wjadę. Dobra, to tam jedziemy i widzimy się na miejscu. Dobra, znajdujemy się przy Fort Wallace, do którego zbliżać się na pewno nie chcemy. I mniej więcej jak ścieżka idąca tutaj w dół do rzeki, aby przeprawić się na drugą stronę, pokażę wam na mapie. E, tutaj po prostu zjechaliśmy trochę ze ścieżki i spróbujemy tym wąwozem tutaj w górę wjechać. Może się uda dotrzeć do miejsca, które rozpoznamy z opisu na mapie.
Yeah. Uh, you good, girl?
Dobra, tędy. Tutaj trochę powolutku, powolutku, powolutku.
Easy, easy.
Chyba tu będzie ok, tak mi się wydaje. Tu jest most.
Tak, spróbujmy tutaj sobie zejść i zobaczymy, czy uda nam się dotrzeć do tego miejsca. Tutaj jest most jeszcze w całości, hehe. Dobra, schodzimy tutaj. Tutaj. Teraz powolutku. Tutaj radziłbym naprawdę zapisać giereczkę, bo jest to zdecydowanie taki mało pewny element, gdzie bardzo łatwo, jak widać, można się poślizgnąć, a upadek z takiej wysokości, jaka tutaj, na jakiej tutaj się znajdujemy, na pewno nie będzie nic dobrego wróżył Arturowi. Dobra, idziemy tędy, tutaj półką skalną. Teraz tak, jeśli dobrze pamiętam, to tutaj też do odkrycia, jeśli robicie mm, poboczny quest z malowidłami, petroglifami na skałach, to jedno znajduje się tutaj. Można jak najbardziej je narysować, zaznaczyć sobie na mapie i później oddać gościowi, który się tym interesuje. To jest też bardzo fajna, mm, fajny taki poboczny questik, jeśli się go skompletuje. Może też zrobimy na temat lokalizacji tych petroglifów! Jezus Maria, ale się wystraszyłem. No właśnie, ja proponuję tutaj na kuckach jednak to zrobić. Zawsze trochę, trochę pewniej się człowiek czuje. Uff. O kurde. Okej, okej, to nie będzie proste. Jak widzicie. Może przytulę się tutaj po prostu do tej, do tej skały. O! No, to... Nie wiem, co tu się dzieje. Dobra, powolutku. Że tak bokiem. O kurde. No, nie wygląda to najlepiej. A musimy się tam dostać. Nie wiem, czy nie będzie lepiej, jeśli po prostu tutaj nie zeskoczymy. Może to też będzie sposób. Chociaż nie, to raczej, raczej się nie uda. O! O właśnie. Szybki skok i się udało. Dobra. Trochę mi się ręce pocą, nie powiem. Wcale nie mam lęku wysokości. Widoki może i ładne, ale... I tutaj trzeba szybki skok. Uff. Okej. Okej. I jeszcze jeden skok wykonać najlepiej. Daje mi się... To tutaj się osunąć, tak. No to nie będzie... A!
Damn it.
Na pewno to z większą gracją można było zrobić. To jest, to jest pewne. Ale idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj sobie można kucnąć. Tu, tu, tu. I tutaj zaraz po skończeniu tego korytarza, tutaj w takim rogu właśnie znajduje się lokalizacja skarbu. Robimy przeszukaj. Uff.
Pięknie sztabeczki złota wędrują do naszego ekwipunku. Trzy sztabki złota, każda warta pięćset dolarów, czyli tysiąc pięćset dolarów za skarb. E, za skarb. Jak się nazywał ten skarb? Dobre pytanie. Wysokich stawek. Wysokich stawek. I następnie można chyba tędy, jeśli dobrze, albo i nie. Oj, oj, oj. Tak właśnie mówiłem, żeby bardzo ostrożnie schodzić z tamtej góry, bo można łatwo spaść. Mam nadzieję, że wzięliście sobie do serca tą moją radę, a my już znajdujemy się przy paserze, żeby sprzedać sztabki złota z tego skarbu i też z poprzednich skarbów.
Been a while since you were through here.
Ach, tak pięknie tutaj mamy, tak. Oczywiście, tak, pięćset dolarów każda. Pięknie to wygląda, pięknie to wygląda. I nagle mamy pięć tysięcy dolarów na naszym koncie. Także można, można, pełno pieniędzy, pełno sekretów, pełno skarbów. I myślę, wydaje mi się, że wszystkie skarby mamy na kanale omówione w dziale playlista Red Dead Redemption dwa. Jeśli na jakieś skarby jeszcze natrafiliście, warte zbadania, warte wyjaśnienia, to koniecznie napiszcie w komentarzu, zostawcie subskrypcję, jeśli was interesuje tematyka Red Dead Redemption dwa, albo po prostu luźne takie gameplaye i łapeczka w górę i widzimy się już niedługo w kolejnych materiałach. Elóweczka!